Zebraliśmy się tutaj po to, abyście Państwo zobaczyli, jak również wszyscy mieszkańcy, nie tylko miasta i gminy Sokółka, ale też powiatu sokólskiego, że mamy nowy sprzęt, który przyjechał do nas z Włoch. Kosztował ponad 1 100 000. Jest to sprzęt do czyszczenia kanalizacji, ma o wiele większe moce przerobowe, ale techniczne dane już powie pan prezes.
Więc za dobre wykonanie tej oczyszczalni został dokonany zwrot funduszy z wojewódzkiego funduszu, które tylko i wyłącznie można przeznaczyć na cele związane ze środowiskiem, czyli nie można sobie na wynagrodzenia i inne rzeczy przeznaczyć. Więc za te pieniądze został zakupiony samochód, ponieważ oczywiście mamy dwa samochody, ale jeden ma ponad 30 lat, drugi ma ponad 20 lat, no są już to dość zużyte sprzęty, więc no, postanowiliśmy zakupić nowy samochód, tym samym, że jest coraz więcej kanalizacji w mieście. Mamy wiele przepompowni w terenach trudno dostępnych, więc to jest samochód z napędem na dwie osie. Jest specjalnie do góry podniesiony, jest robiony pod zamówienie, jest cały zrobiony ze stali kwasoodpornej, więc wszystkie urządzenia na tym samochodzie będą długowieczne i uwierzcie mi Państwo, widziałem te samochody ponad 20-letnie, to jeżeli coś się wymienia, to się wymienia podwozie, a nie nadwozie. Także no, ta stal jest produkcji szwedzkiej, także nie jest to jakaś niewiadomego pochodzenia stal, czyli dobrej jakości.